Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, tutaj jest Stilgar. Cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki H1Z1. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie ciekawie, że dzisiaj będzie sporo śmiesznych, jak i ciekawych akcji, że dzisiaj będzie jedna dobra, długa gra i dojdziemy do topki dzisiejszego serwera. Tak więc zapraszam was do oglądania, mam nadzieję, że wbijecie tutaj 150 łapek, ten jeśli odcinek się spodoba, to nie zapomnijcie o łapka w górę, a ja specjalnie dla was nagrywam jeszcze raz, bo poprzedni odcinek był taki, że nagrałem go 30 minut i przez 30 minut zginąłem 8 razy. No i tam średnio to było 3-4 minutowa runda, tak więc myślę, że takich rundek nie chcecie oglądać i mógłbym to wrzucić na YouTube'a, owszem, ale szczerze mówiąc wolałem nagrać jeszcze raz, mając nadzieję, że i tym razem pójdzie nam o wiele lepiej. To już będzie szósta gra. Szósta gra, jeśli by licząc od samego początku. Chciałem jeszcze tą nagrać jedną w poprzednim odcinku, ale ostatecznie sobie pomyślałem, cholercia jasna, na Chiny Ludowe pokazywać moim widzom, jak ginę 5 razy w ciągu prawie że no 30 minut, skoro można spróbować jeszcze trochę, tym bardziej, że jest czas, jutro jest luźny dzień w szkole, więc mam czas, mam czas na nagrywanie, mam czas na swoje, no po prostu mam wolny czas, żeby robić to, co mi się podoba, więc postanowiłem dla was jeszcze raz nagrać, moi drodzy, odcinek i miejmy nadzieję, że tym razem wyjdzie nam dosyć ciekawie, że uda nam się długo, długo przetrwać aż do samego końca. Pięknie, zaczynamy od emeczki, więc ja na pewno nie będę narzekał. Wchodzimy oczywiście sobie tutaj wszędzie, szukamy na razie plecaka, bo to jest najbardziej ważna rzecz tak naprawdę na sam początek. I oczywiście jakiś hełmów, no i oczywiście broni. Jedną już mamy, nie powiem, że nie, ale jak to mówił Stilgar, lepiej mieć więcej broni niż mniej broni. Stilgar 2015, dobra. Czy ktoś tutaj był, czy te drzwi są otwarte po prostu? Nie, raczej nikogo nie było, skoro tu jest shotgun. Czujecie, tak specjalnie ktoś zostawił shotguna tylko po to, żeby ktoś tutaj wszedł i podniósł tego shotguna i zaczął go przeładować i ktoś by nagle wyskoczył zza drzwi i mnie... Czy ja to słyszałem? Mam nadzieję, że nie. I ktoś nagle by zza drzwi wyskoczył i by mnie zaruchał? Ja pierniczę, jakie to było OP. Czemu tutaj nigdzie nie ma plecaków? What the hell? Łazienka, ała. Apteczka, nie wiem czy... O, plecak, genialne, genialne, dziękuję. Nie wiem, kto trzyma plecak w łazience, ale widać, że ktoś po szkole musiał szybko za potrzebą. Dobra, gramy. Dobra, mamy broń, mamy broń, mamy amunicji, no mało. Tu jest gracz. Cholera jasna. Hey man. Wiecie co? Ja stąd spadam sobie. I love you. <laughs> No, no to zawsze działa. No nie mówcie, że nie przejdę. Głupia gra. Uciekamy stąd. Będziemy patrzeć na tego typka, ale uciekamy stąd. Musimy znaleźć auto. Ja na razie nie chcę się tutaj wdawać w strzelaniny, ponieważ no najczęściej w świecie chciałbym sobie najczęściej w świecie po prostu milej, dłużej jak najbardziej pograć. Tutaj zawsze w tych osiedlach jest jakieś autko, więc myślę, że będzie tutaj ciekawie, że uda się coś zagrać. Mając nadzieję oczywiście, że ktoś nas szybciej nie zastrzeli. Wracamy w ogóle do starej kamerki, mam nadzieję, że wam się podoba. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie tą kamerkę, czy starą, znaczy tą, czy taką moją z przodu, którą aktualnie nagrywałem bardzo, bardzo dużo serii. Bo po prostu ta z przodu jest fajna, jeśli chodzi o noc, mam o wiele lepsze oświetlenie, ale tak ogólnie mówiąc...
Zginął, dobra, mam killa, mam killa, mam killa. Gaza, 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 szybko bandaż, szybko bandaż. Leczymy się, wiem, że stoję w miejscu, ale jeszcze nie mam, można powiedzieć, tak szybko ogarniętego tego. Dobra. Kurde, czemu to jest gaza? Gdzie jest mój bandaż? Bandaże mi się skończyły. Cholera jasna, dobra. Moderate bleeding, czyli takie można powiedzieć troszeczkę średnie krwawienie. Dobra, usunęło się. Żyjemy, leczymy się. Mam dosyć sporo życia. Tutaj był typek, który mam nadzieję, że ma troszeczkę rzeczy. Owszem, jestem osłonięty jak nie wiem co. Coś chyba mnie strzelał. Amunicja, paliwo. Spark plus genialny. I bandaż. Dobra, spadamy stąd, spadamy stąd, spadamy stąd. Mamy spark plugsy, czyli gdzieś tutaj musi być auto. Albo gdzieś w okolicy musi być auto. Bo typek ma wyjęte części z auta. I to najzwyczajniej w świecie znaczy to, że no, gdzieś blisko musi być auto, no. Po prostu. Szukamy auta w takim razie. Dosyć ciekawa już się rozpoczęła nasza rozrywka. I trwa 4 minuty 20 sekund, tak więc bardzo dobrze, już dłużej niż średnia poprzedniej gierki. Więc jest okej. Wiem, że idę środkiem ulicy i tak się nie powinno robić, ale szczerze mówiąc po prostu muszę mieć oko na auta. Nie przeszukuję już nawet tak naprawdę teraz budynków. Znaczy mógłbym to robić jak najbardziej, ale jest to ryzykowne, a po drugie, no wiem, że gdzieś w okolicy jest jakieś auto, jest auto, jest i auto, moi drodzy. Teraz się tylko modlić, żeby to nie była żadna pułapka. W odcinku, w którym nagrywałem poprzednio. Jezus Maria! Mówiłem! Ja wykrakam normalnie. Typek wyjął... No i czy ja znowu będę grał 10 rund po 5 minut? To samo mi się zdarzyło w poprzednim razie, co nie? Wchodzę do auta i ginę ćwierć sekundy, bo typek jest wcelowany w auto. Ja nie wiem, jak ludzie to robią, skąd oni mają takie genialne mózgi, że wiedzą, że tutaj za 5 sekund właśnie przyjdzie jakiś typek. Ja wiem, że tutaj jest kolejka tak jakby, ale też często tak zbugowane, że no właśnie. Miałem czekać 20 sekund, a teraz mnie wrzuciło od razu praktycznie na serwer. Nie wiem, jak to ludzie robią, ale no kurde, no są cierpliwi, no nie powiem. A ja głupi, że nie sprawdziłem budynku. To jest prawda. Macie rację, moi drodzy, jestem głupi, bo nie sprawdziłem budynku. To największy błąd. Stilgar wielki ASG Maniak. <laughs> No okej, no niestety każdemu się zdarza. No kurde, tak genialnie nam poszło na początku. Tyle już mieliśmy killa i wszystko, a teraz bieda. No, dobra. Zaraz będę sprawdzał wszystko, co jest obok aut. Ja po prostu wiecie, dlaczego poszedłem jak ham, bo normalnie ja zawsze sprawdzam, kiedy mam autko gdzieś obok, ale mimo wszystko jest jakiś domek czy jakieś zabudowanie obok, to ja pierw sprawdzę zabudowanie, czy krzaki, czy drzewa obok, a dopiero potem wejdę właśnie do auta. Jednak teraz po prostu wszedłem, tak na pewniaka można powiedzieć, do tego auta, ponieważ miałem części zapasowe tego drugiego typka i myślałem po prostu, że to tamten typek był w tym aucie, no i sobie poszedł gdzieś dalej, zabierając tą jedną część zapasową, którą wystarczyło włożyć, żeby auto zaczęło działać, no ale nawet nie zdążyłem kliknąć i bo typek po prostu był wcelowany. Ten inny jeszcze, ten, który przeżył i który nas zabił. No nie wiem, jak on to zrobił, no ale był cierpliwy, poczekał, no i mu, jak widać, ta cierpliwość się opłaciła, ponieważ miał dosłownie, no, pewnego killa. Wystarczyło kliknąć lewy przycisk myszy, shit man. Dobra, a przy okazji, bo tutaj w tym odcinku nie mówiłem, wiele nowych ulepszeń, wiele nowych patchów, wiele nowych downloadów, wiele nowych gigabajtów właśnie informacji, wiele nowych gigabajtów rzeczy do H1Z1 dodano. Między innymi coś takiego, to jest dzienne zabójstwa, tygodniowe zabójstwa, miesięczne oraz long term, czyli chyba od początku gry, ale to nie jest pewne, po prostu długo, dawno temu już czegoś takiego nie było, dawno temu były tutaj zwykłe tablice, które mówiły coming soon, czyli wkrótce będzie. No i mamy tutaj po prostu tablicę, dzięki której możemy się dowiedzieć, kto jest tak naprawdę jednym z lepszych tutaj graczy aktualnie. Jeśli chodzi o to wszystko, to tak, tutaj mamy daily kills, czyli właśnie dzienne zabójstwa w jeden dzień, 24 godziny, kto ile killi zdobył. Widzimy, że tutaj najlepsi gracze mają po ponad 115 właśnie zabójstw i to są streamerzy z Twitcha. W ogóle H1Z1 ma dosyć fajną politykę, jeśli chodzi o... Sorki. <coughs> O, ale mi się kichnęło, przepraszam. O, alergia na zimę. <laughs> Nie wiem, zima nadchodzi, prawda? Winter is coming. No ale właśnie polityka H1Z1 jest dosyć spoko, jeśli chodzi o marketing i o streamerów, ponieważ pozwala im, a to nie pozwala, tylko wrzuca na przykład jakieś koszulki z streamerów, od streamerów lub też właśnie ich loga jakieś gdzieś dają, czy to też gdzieś nieraz nawet i wpisują ich nazwy. Nawet nie wiem, czy wiecie, ale kiedy zagram sobie w Armę 3 na dosyć znanym serwerze Battle Royale, no to jest to na przykład serwer i od razu jak wchodzimy, to widzimy podziękowania dla Kocha Carnage'a, którego może teraz aktualnie znacie z serii Fallout, ponieważ teraz streamuje on 100% właśnie tej gierki, 100% w jego znaczeniu. Nie, że wszystko, wszystko odblokuje, ale jest po prostu genialnym streamerem. No i jak sam widzicie, streamerzy mają fajnie. Ja też bym z miłą chęcią sobie streamował gierki, ale nie mam do tego możliwości ani pod względem internetu, ani pod względem komputera. A propos komputera, nie wiem, czy zauważyliście, ale o wiele jest więcej FPS-ów. H1Z1 gierka się praktycznie nigdy, nigdy nie ścina. Ja mam dosłownie 70-80, wy to niestety widzicie w 30, no bo tak jak mówiłem, nie mam komputera, żeby nagrywać dla was w 60. Chyba że mam jakiegoś milionera widza, to możecie mi kupić komputer albo laptopa za 5000 i moi drodzy, będę wam wszystko w 100 FPS-ach nagrywał. <laughs> Okej, żartuję, żartuję. Czy to szczerze mówiąc, to mówię poważnie, ale po prostu wiem, że to czegoś takiego nie ma. Dobra, lecimy w takim razie jeszcze raz. Ja przy okazji o wyżej się zaczyna, jeśli chodzi o... Gdzie ja jestem? Gdzie ja kuźwa? O, dobra, miasto. O wyżej się zaczyna, jeśli chodzi o właśnie ten zrzut spadochronowy na samym początku, to sami zauważyliście. To nie jest tak, że ja po prostu mniej widzę. Wyżej się zaczyna. Uwierzcie mi. A jeśli nie, to po prostu przeczytajcie... Przeczytajcie właśnie nowe... O, widzę już tutaj broń. Spoko. Przeczytajcie sobie po prostu. Cholera jasna. Ładuj to szybciej, proszę. 6-6, dobra, idziemy.
Yo, bitches! Jak on nie zginął? Hello? Bang! Umarłeś, man! Dobra, udało się wygrać. Mamy Spark Plus, genialne. <laughs> Czy ten typek patrzy, what the fuck? Dobra, mamy killa. Jest ciekawie, bo mamy zawsze killa na początku i to jest no, na propsie, nie powiem. Skąd on miał Spark Plugsy? Przecież tego nie ma. Czy chyba, że my to dostajemy? Nie, nie, nie dostajemy tego normalnie. Czekajcie, czy jeśli my wyjmiemy Spark Plugs, czyli tam jedną taką... Takie cewki ogólnie mówiąc oponowe to są chyba, jeśli się nie mylę, poprawcie mnie, nie znam szczerze mówiąc aż tak szczegółowo angielskiego, jeśli chodzi o budowę aut, ich mechanikę i tak dalej, ale czy jeśli my wyjmiemy te cewki, przetłumaczmy sobie, że to są cewki. Bang! Drugi kill!
Haha, you was idiot.
Yeah. Dobra, mamy killa.
Yeah, you fucking
Niestety nie mam nic tutaj ciekawego. Dużo plecaków, ale tak naprawdę nic nie zmienia. Nie mam amunicji do shotguna i to jest wielki problem. Czy jeśli właśnie weźmiemy te cewki w grze, kiedy nam się ładuje, to czy je dostajemy dalej? To nie ma sensu, ja wiem, ale skąd oni w takim razie to mają? Razem tamten typek, jak i ten, którego zdobyliśmy teraz. Ciekawe, co nie? Cholera, no, drzwi. Dobra, nieważne. Jest też ciekawie, powiem szczerze, znowu tak naprawdę zaczęliśmy dosyć ciekawie, więc jest ok. Mam, znaczy ciekawie, zdobyliśmy 3 kile i to jest jak najbardziej na plusie, ale ogromny minus jest taki, że no, nie mam amunicji, więc nawet jeśli tutaj przeżyjemy dosyć dłużej, to o, auto. Dobra, auto mamy chociaż to. Auto zawsze na propsie, to nie? O ile to nie jest znowu jakaś żadna pułapka! Shit! No tak, Stilgar to oczywiście od razu by musiał walnąć miał we wszystko. Weźmiemy sobie Spark Plugsy. No, co jest? Nie mogę wyjść. Dobra. Mogłem to auto jakoś bardziej schować, ale to jest tak genialna miejscówka, jeśli chodzi o rzeczy. Ten cały budynek, te takie wieżowce, że po prostu tutaj aż żal nie podejść. Tym bardziej, że no, jak nie patrząc, nie mamy tak naprawdę amunicji. Pozwólcie, że ja tylko zmienię sobie szybko. A nie, dobra, mam. Dobra, nieważne, sorki. Myślałem, że ja mam ten taktyczny hełm. On jest słabszy. Znaczy on o wiele mocniej chroni, ale twarzy nie chroni. Więc jeśli dostaniemy od przodu headshota, to praktycznie giniemy zawsze. A jeśli chodzi o ten hełm motocyklowy, no to on 50% chroni z całej twarzy, tak więc widzicie, że tutaj jest jakaś różnica. No i typek dostał bana za hakowanie. A właśnie, jeszcze jedna rzecz, o której mówiłem, jeśli chodzi o update'y, dosyć sporo się zmieniło. Chodzi tutaj głównie o to, że znerfili strasznie shotgun i po prostu on dosłownie nie ma praktycznie już w ogóle zasięgu. No i najczęściej na świecie można sobie wyobrazić to w następujący sposób, że mamy z 5 metrów przed nami niewidzialną ścianę, która zatrzymuje nasze pociski z shotguna, tak więc... Wow, prawie tutaj bym zginął, jak gdyby ktoś tam był. Więc no niestety, stety, shotgun po prostu działa na bardzo, bardzo małą odległość. No tak jest naprawdę, tak powinno to działać wszystko, nie mówię, że nie, prawda? Ale właśnie o to mi chodzi.
No okej, tym już sobie nie pogardzę. No ale właśnie, tak jak mówiłem tutaj teraz, jeśli ktoś jest dalej i mamy tylko i wyłącznie shotgun, no to mamy tak naprawdę problem, a nie shotgun. O Jezus Maria, czemu ja strzeliłem? Chciałem sobie tylko wyjąć broń, a strzeliłem jak debil. Ciekawe, bo tam była MK i nikt jej nie wziął, a tutaj widzę, że są te drzwi otwarte. Tutaj ktoś musiał być, nie wierzę, żeby nikogo tutaj nie było po prostu. Mamy dwie M... Wow, znowu MK. Dobra, nie, tutaj chyba jednak nikogo nie było na fakcie. Może sprawdzę to drugie mieszkanie albo coś. Na razie nie słyszałem, żeby ktokolwiek zabrał moje autko. Tutaj nikogo nie widzę. Ja zawsze patrzę na zewnątrz, jeśli to jest tylko i wyłącznie możliwe. Nie powiem, już jest 13 minuta. Gramy bardzo, bardzo długo w porównaniu do tego, co było wcześniej. A tutaj są drzwi otwarte, ale tutaj często... Tutaj nigdy nic nie było. Co jest? Tutaj nigdy nie było rzeczy. Dobra, nieważne, spoko. Dobra, toksyczny gaz. Mamy bardzo, bardzo dużo amunicji do M-ki, ale bardzo, bardzo mało zarazem amunicji do shotguna, więc będziemy musieli najzwyczajniej w świecie ryzykować i grać na dłuższą odległość. To tak naprawdę jest niemożliwe. Myślę, że będziemy mieli tutaj genialne, tak naprawdę genialne problemy będziemy mieli, tak, tak jest. Dobra, jesteśmy w H3. Póki to jest bezpiecznie, bo ja tutaj myślę, że mogę stanąć. W H... Jesteśmy tu... Gdzie my jesteśmy? W Ranchito Taquito. Musimy lecieć na wschód i potem drogą na południe. Dobra, to w takim razie wchodzimy do auta i lecimy po prostu gdzie... Ile sił w nogach. Moje autko na szczęście dalej jest. No, Spark Plugsy, szybko. I lecimy na est, czyli tam. Tego nie widzicie, bo to jest równo pod moją kamerką. No, ale mam nadzieję, że wam to w niczym nie przeszkadza. A my tymczasem jedziemy, nawet i bez shifta. Czekajcie, mamy biofuel tutaj i dobra, mamy 73% plus tamto 30%. No liczymy, że mamy tego paliwa dosyć sporo. No i sobie polecimy teraz spokojnie na wschód, żeby dolecieć tą drogą główną, a potem aż na południe. Jesteśmy gdzieś tutaj, lecimy sobie tutaj, dotąd i potem na południe szybko będziemy napieprzać jak... Cholercie jasna, ja mam 5 minut to jest niby dużo, ale już zostało około, nie wiem, 3,5 minuty, 3 minuty. Więc może się to skończyć tak, że najzwyczajniej w świecie... A, kurde, myślałem, że trzeba przeskoczyć przez to, że najzwyczajniej w świecie możemy tam nie zdążyć, ale myślę, że nawet jeśli gaz się zacznie rozprzestrzeniać, no to albo i tak mam apteczkę, albo jakąś gazę, albo coś użyjemy, a dopiero potem pomyślimy. Dobra, niech ten gaz się robi, jesteśmy w aktualnie dosyć bezpiecznym miejscu, a ja nie mam praktycznie w ogóle bandaży, które jak najbardziej wolałbym tutaj sobie zrobić. Shred, shred, shred. Więc stworzymy sobie bandaże i będziemy oczywiście patrzeć, czy ktoś nas w ogóle nie śledzi. Mamy załadowany shotgun, mamy załadowany, znaczy dwoma nabojami niestety. Ale mamy również właśnie... Mamy również właśnie...
Co ja chciałem powiedzieć, załadowaną M-kę, więc myślę, że to jest dosyć spoko, no ale tak jak mówię, mało amunicji do shotguna to może być bardzo dużym problemem. Dobra, 3 minuty, no to jednak nie muszę się tak śpieszyć. Mamy oczywiście maskę stracha na wróbli założoną na naszą łepetynę, więc miejmy nadzieję, że przestraszymy tym trochę, trochę wrogów i że będzie ciekawiej. Jak tam kamerka? Lepiej się ogląda od boku mnie, czy nie? <laughs> Myślę, że oświetlenie tutaj i tak działa dosyć spoko, powiem szczerze, aktualnie. Nawet od boku. Jakby nie patrząc, jestem dosłownie oświetlony z każdej strony, więc jest okej. Dobra, lecimy pod prąd. Ach, co mi tam, dobry kierowca Stilgar. Bzzz. Dobra, nie chcę używać shifta, bo to strasznie marnuje paliwo. A i tak mamy 3 minuty, więc myślę, że bez problemu dojedziemy do bezpiecznej strefy, która jest dosyć duża. Teraz muszę pomyśleć, gdzie będzie prawdopodobne zakończenie. Jakiś drop widzę, znaczy słyszę, nie widzę. Przeleciał. U, gdzieś tam daleko, daleko mamy dropa. Te dropy są bardzo fajne, można zdobyć ghillie suit, można zdobyć snajperkę, można zdobyć właśnie tego skina, o którym ja mówię, tego tutaj Mask of Scarecrow. Ja tego mam 3 razy, bo udało mi się już 3 razy zdobyć jako pierwszemu te dropy powietrzne, te zrzuty. Bardzo fajna opcja, powiem szczerze. Takie urozmaicenie rozrywki. 62% załadujemy sobie. Tylko i wyłącznie po to, żeby jakiś inny gracz nie miał możliwości wyjęcia tej benzyny z tego auta. Więc po prostu jeśli on będzie na małych benzynkach, no to ja też będę. No to po prostu nie weźmie tego i będzie miał problem tak naprawdę. Jesteśmy tu, prawdopodobnie jesteśmy gdzieś tu, lecimy główną drogą, nie obchodzi nas co jest tam. Gaz się rozprzestrzeni za jakąś minutę, dwie i zacznie iść już odtąd. Więc no, jesteśmy bezpieczni, jakby nie patrząc, ale nadal. Może jakieś autko znajdę, no to może co innego, ale szczerze mówiąc nie widzę. Nie, nie ma nic, dobra, jedziemy spokojnie. A się genialnie gra, kiedy się ma tyle FPS-ów. Wy to widzicie w 30, stety, niestety, no przepraszam, nie mogłem w lepszych nagrywać. Ale naprawdę genialnie się gra, kiedy ja mam tyle FPS-ów podczas nagrywania. Znaczy to raczej nie jest teraz rzut, tylko bombardowanie zrzutu. To jest zawsze tak, że jest zrzut, zrzucają tą flarę, na tą flarę jest zrzucany <clears throat> zrzut, który ma bronię, ghillie suit, amunicję i tak dalej, i tak dalej. No i te skiny. A potem po pół minucie czy po minucie jakoś jest właśnie na ten zrzut zrzucane, znaczy bombardowany jest on dosłownie. No i te bomby mogą nas w bardzo łatwy sposób zabić. Ja raz pamiętam w jednym którymś z odcinków H1Z1 na najzwyczajniej w świecie mieliśmy pecha, szczęście w nieszczęściu, że byliśmy obok zrzutu w aucie i dostaliśmy bombą dosłownie obok auta. Jak nas wyzubczyło z tym autem razem dosyć daleko, to było dosyć śmiesznie, ale straciłem dosyć sporo życia, chociaż przetrwałem, pomimo tego, że bomba dosłownie walnęła w nasze auto. Dobra, ktoś widzę, kogoś spalił, zostało 37 graczy, jesteśmy w top 37. Znam to miejsce bardzo dobrze, ponieważ pamiętam, że raz my tutaj kiedyś mieli zakończenie gierki. Tutaj chyba gdzieś było, ale to chyba ja sam gram. O Jezus Maria, nie, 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 nie! Spierdzielaj! Spierdzielaj stąd! Ja chcę se pograć dzisiaj. Dajcie mi pograć. Ja mam dużo paliwa. Mam nadzieję, że on tyle nie ma. I mam nadzieję, że się nie wydupczę. Mam 30% życia.
Ja pierdzielę. Czemu ja się zatrzymałem? Jakiś ostatni debil. Nie wiem, gdzie mam jechać. Tam. Nie, nie dogonisz mnie. Dobra, jesteśmy w tym mieście, które nie jest niestety dobre, ale lecimy dalej na południe. Nie zgubię go tutaj, no. Cholera jasna, gdybym zjechał tutaj... Ach. Miałem 90% paliwa, kiedy on mnie dojechał, liczmy, że mieliśmy jakieś 87, 86. Dobra, ryzyk fizyk, ryzykujemy tutaj. O nie, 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 aż tak ryzykujemy, co nie? O cholera! Pieprzę to. Tutaj musi być gracz jakiś. Kurde, no, nie wierzę w tego typa. Ja mam 30% życia, trzeba... Nie, to jest życie auta. Wjechaliśmy tu, tu i teraz pojedziemy tu. Skręcaj, proszę cię. Teraz już nie powinien nas zauważyć, w teorii. W teorii. W teorii nie powinien nas widzieć. O cholera jasna, co tu się... Fuck. Pięknie. Po prostu pięknie. Apteczka. Ja pierniczę. 20 minut, nie. Auto mi zniszczył. Znaczy samo się zniszczyło prawdopodobnie, znaczy na pewno. To się nie przyda. Jesteśmy w I7. Jesteśmy w strefie bezpiecznej. W Lone Pine Development, gdzieś tutaj. Ale mnie to jakoś tak, powiedzmy sobie szczerze, nie jara. Mam dwie amunicje do shotguna. Jestem w budynku. To jest możliwie najgorsze połączenie na świecie. Owszem, mógłbym kogoś jakoś zaskoczyć, ale obstawiam, że tamten typek jest raczej bardziej doświadczony ode mnie. Więc mi się po prostu nie wydaje, żeby to było możliwe. I na pewno ma więcej FPS-ów, bo nie nagrywa. Ja nie mówię, że mam mało, bo ja mam genialne 60-70, ale... Znaczy ja mam więcej nawet, szczerze mówiąc, ale... I tak i tak tutaj gierka bardzo dużo ogranicza. A myślę, że on mój wrak mojego auta już zauważył. Dobra, nieważne. Trzeba tutaj po prostu jakoś przetrwać. Jest 30 graczy, tam był jeden z nich. I musimy tutaj po prostu jakoś pójść, żeby przejść. Jesteśmy oczywiście w bezpiecznej strefie i to jest po prostu dobre. <clears throat> O Jezu, się aż mi chrypka złapała. A i tak, i tak możemy mieć dosyć spory problem. Ciekawe, patrz, ile ja mam amunicji. 30, ja pierniczę, 300 amunicji do... Zamkniemy się tutaj może. Musimy jak najwięcej plecaków sobie rozerwać na strzępy i następnie zmienić na bandaże.
Dobra. Jest ciekawie, nie powiem, chociaż dla mnie. Jest ilu 28 graczy. Wiem, że idę środkiem mapki, ale... Wiem, że ktoś tutaj był, ale... Nie słyszałem żadnych kroków. A moje autko się zepsuło, więc obstawiam, że jeśli ktokolwiek by to słyszał, no to raczej by wybiegł, żeby sprawdzić. Wiem, że tam jest granat, ale nie potrzebuję go. Nie lubię go po prostu, granatów. Nie potrzebuję już nawet rzeczy żadnych. Jedyne co to mogę zbierać granaty, jak i apteczki. A resztę już sobie powiedzmy szczerze, że <clears throat> daruję. Dajcie mi się napić, coś mi chrypka wzięła teraz. Przepraszam was bardzo, ale nie spodziewałem się, że takie emocje będą. Tak chamsko, jakby mi ktoś teraz wyszedł, no ja bym się zabił. <laughs> W grze oczywiście, żeby nie było. Ale shit. O, amunicja. Kocham to życie. Zamkniemy sobie drzwi. Dobra, przeładujmy normalnie. Mam 6 na 8, więc jest dobrze, jest naprawdę dobrze teraz. 16 bandaży, apteczka, spark plugs do auta. <clears throat> Bo mieliśmy dwa. Więc myślę, że to jest naprawdę rzecz przydatna. Ja to zawsze sprawdzam, czy kogokolwiek tutaj nie ma. Mołotow. Jezus Maria, co się... <laughs> Drzwi zamknąłem, dobra. 27 graczy. Jesteśmy tutaj i myślę, że chciałbym pójść do Cranberry. Wiecie co? Pójdziemy stąd. Musimy możliwie pójść jak najbardziej... Tego granatu nie chcę. Musimy pójść jak najbardziej właśnie w stronę centrum. No właśnie, chcę zobaczyć, gdzie teraz... Tak jest, cholercia jasna. Dobra, musimy stąd spadać. Tak szybko gdzie pieprz rośnie. Na west, na zachód, czyli tam. Dobra, idziemy. Musimy tutaj jakoś pójść. Zmienię sobie tylko to. Ok, żeby mieć pod trójką broń. I pójdziemy jak dzielny partyzant na zachód, żeby się tutaj udać. Dzielny partyzant na zachód. Wiem, że to troszeczkę może dziwnie brzmieć. Nie chodzi mi o takiego prawdziwego partyzanta sprzed, no, czasów wojny, żeby mnie tutaj nikt źle nie zrozumiał. A ja wiem, że mam dosyć sporą widownię, jeśli chodzi o wszystkich, od strzelców, harcerzy, maniaków, wojskowych i wszystko. Możecie mi wierzyć czy nie, ale ja ostatnio nawet z fajnym wojskowym mi się udało gadać. Ostatnio jeszcze gadałem z właścicielem sklepu. O cholera, tam jest typek. Widzieliście go? Ja go widziałem i to wystarczy. Jest tam. Coś słyszę. O cholera. Uuu, no, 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 no. Kuźwa mać. Co ja odpierdzieliłem? Best player EU. Idziemy sobie może dookoła.
Jak on mnie zabił? Przez krzaki. What the fuck? Ja widziałem go przez sekundę i zacząłem nawalać przez krzaki. W miejscu, w którym według mnie powinien być. On mnie zabił dosłownie przez największy gąszcz jednym strzałem. Dwoma. Report. Kończymy, moi drodzy, na tym gierkę, bo ja nie ogarniam H1Z1 czasami. Dobra, to po prostu są za dobre koksy. Nie wiem, dlaczego mu dałem raporta, sorki. To było przypadkiem. Zbyt dużo emocji to się dzieje. Zakończymy dzisiejszy odcinek 25-minutowy, niestety, niestety troszeczkę krótszy, ale tak jak mówiłem, jest reguła, że powyżej 20 minut już następnej rundy nie nagrywam, więc ja mam nadzieję, że ta runda dosyć ciekawa, bo dużo się działo, nie powiem. Było, no, doszliśmy do 26 miejsca. Ja nie narzekam, 2 kile, nie były 3? A nie, bo jeden mi chyba uciekł. Dobra, gdzieś tam nawalają, ale mam nadzieję, że wszystko wam się jak najbardziej podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa pa.